Wszyscy do środka zwijają. Tam poszedł chyba TENRYU i Umikaze chyba do tamtego kapa. Może im tam pomogę. Pozostaną tylko we dwóch. Na razie cisza, przyjmujemy B. Może też ten Umikaze zdąży wpłynąć do A. Przejmujemy też C. Jest niszczara. Dresden. Ten za górą. No właśnie, tutaj ten był blisko.
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela.
Nie wiem, czy to dotrze do nich, ale okej. Ale zadymili. Rozpieprzony jest niszczara, elegancko. Tam jeszcze Dresden został, może tego kapa zdążymy wziąć.
Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu.
Strategic Target. Gdzie on płynie? Podpalony. Kuźwa, przez ten dym nic nie widzę. Guma na daleko. Pali się. Dobra, poszedł elegancko. Czy kuma gdzie ona? Ona tam stoi. Dobra, bierzemy strefę. Tam ci przejmą chyba C. Tu w środku jest bitka gruba. Wszyscy poszli w tą jedną stronę. Na tą Chikumę się rzucili.
Ruszyła czy stoi cały czas? Nie dolecą te torpedy z TENRYU tak daleko. Ruszyła. Poważnie uszkodzona. A skręca chyba cały czas. No i ładnie. O, przydzwonił mi. O, w mordę jeża nic nie weszło. Bęk.
Wrogi krążownik zatopiony.
No ale wcale nie wygląda to ciekawie, szczerze mówiąc. Więcej nas już kasowali niż my ich. Obrona strefy.
Drużyna przeciwna objęła prowadzenie.
Oż tutaj się teraz nadzieję. Podpalony niszczyciel. Niszczony niszczyciel. Przejdą obok? Przejdą chyba. A tu idą kolejne.
Drużyna przeciwna objęła prowadzenie.
Dresden jest bardziej obity. Może skupię się na nim. Ale mi zniknął w tej zadymie. Dwa okręty tam zostały. Kuźwa. No to niezłe marynarze.
Będą mnie tu układać. Farciarz podpalił.
Alarm pożarowy! Kapitanie, problem rozwiązany.
23 sekundy na torpedy. Robimy tego frajanta. Pali się. Dobra.
Wrogi krążownik zatopiony.
Chestera. To raczej jest 5 okrętów im zatopić. Chłopie! Uciekamy! <laughs> A jeszcze idzie jeden nygus. Dawać pożar na nim. Bo nic z tego nie będzie. Pęk, podpalony. Żeby mi tu jakaś niszczarka nie wyjechała. Dobra, tego już nie miał jak przeżyć. Ostatnia cytadelka siedzi.
Żeby ten TENRYU nie poległ jeszcze nasz.
Nałożyłem za strzelanie do sojuszników.
Aj, tak myślałem. Kara dyscyplinarna. A to zostało nam trzech. Niezłe halo. Pójdę od tej strony, przytrzymam tego kapa. Zresztą oni chyba tutaj też są z tej strony za wyspą. 9 minut do końca. Aj, niszczara idzie. Niedobrze, niedobrze. Tu mnie pomontują, podejrzewam. Nie chcę się palić. Wejdzie jakaś? Weszła jedna, druga, pięknie. Ojej. Leo, why? Bang.
Wrogi krążownik zniszczony.
Do dwóch. Na oparach płynę już 4600 HP. Nie mam żadnego radaru, żeby go tutaj wyczaić w tym dymie, ale chyba w tą stronę idzie, bo teraz torpedy. Jedna wejdzie i jest po jabłkach. Dobra, nie trafił. Jej.
Pożar, pożar, panie kierowniku. Ścigamy niszczarę. Trafił mnie. A z przodu mam tylko jedno działko. Kuźwa, tam jeszcze jest ten krążownik jeden. Nie wierzę to, że to nie wchodzi. Kuźwa, dostał. Ale jaja, teraz koniec. Dobra, mamy go jeszcze jeden.
Wrogi niszczyciel wysadzony w powietrze.
Nie ogarnę tego już. Dresden został. Robi torpeda wejść, ale nie wiem, nie sądzę. Podpalony. Wejdzie. Nie. <laughs> Ugasił się Nygus. Ale mnie układa. Pożaru brakuje na nim, kochani, tylko. Mapa mi się kończy. Bang! <laughs> Mamy to!
Krążownik posłany na dno.
Tam na pięciu chyba. O, nie wierzę. Na bogato. <laughs> Nie, no myślałem, że to już jest przegrana bitwa. A tu różową mi przydzieli. No tak, bo tam jednego chyba trafiłem raz tego TENRYU. No to niezła bitka. 55 tysięcy damage'a na tym. Na trzecim tierze TENRYU. 78 trafień. Tego 6 na wylot, 68 penetracji. Trafienie w obronę przeciwtorpedową. Dwie torpedki elegancko weszły też.
6 typów. 0 spieprzonych, 7 podpaleń, zalanie jedno, 2 cytadelki, 5 obron, strefy asysta w przejęciu. 4 medaliki jakieś. Co tutaj dali? Zadaj uszkodzenia przynajmniej 6 okrętom wroga. Okej. Jest przynajmniej 5 okrętów przeciwnika, to Kraken jest. No tak, zapomniałem, że za 5 jest Kraken. Zostań sam przeciwko przynajmniej 4 okrętom wroga i wygraj bitwę. Samotny wojownik. I duży kaliber. Zadaj uszkodzenia przynajmniej 4 okrętom wroga zadane. Muszą przekroczyć 30% całkowitej puli PW. No to musi być pierwsze miejsce w teamie. No nie wyobrażam sobie tego inaczej. Za 5 fragów. 1400. Ten drugi, TENRYU też ładnie układał. On też dużo pomógł. Szkoda tylko, że poległ. No 1400 PD to był niezły wynik. Łącznie 3500 to może będzie zrobiony już kuma. Nie pamiętam nigdy tych punktów.